Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątym wielkim wyścigu. Ze mną jest Olever. Jesteśmy w pączkarni Maciarusa. Tym razem nie w <laughs> McDonaldzie Maciarusa, tylko w pączkarni. Poprzedni wyścig wygrał Kamol, dla tych, którzy nie wiedzieli. I myślę, że tym sposobem możemy zacząć ten wyścig, Oleverze. Co o tym uważasz?
Uważam, że Dolarek i Kamol w końcu przegrają.
Tak, dolarowcy w generalce zajmują pierwsze miejsce, jeśli chodzi o konstruktorów, a w, w kierowców Ref na pierwszym miejscu jest. Zobaczymy, jak to im pójdzie na windzie. Jest to stosunkowo spokojna trasa. Tutaj pączka, pączkarnia, nie ma tutaj zbyt wiele miejsc do takich zablokowań się czy coś, więc będzie raczej niezbyt interesujący wyścig. Patrzymy, jak na razie Olever na pierwszym miejscu, ale Barks tutaj zapiernicza i kanapka znowu szaleje. Czy wytrzyma presję kanapka? Zobaczymy tutaj.
Maciarus jest nieironicznie pierwszy na własnej trasie.
Tak jest. Maciarus prowadzi. Kamol się zablokował jakimś cudem. <laughs> Jakimś cudem się zablokował. Nie wiem.
Dobrze!
Nie wiadomo jakim cudem, czyli już raczej Kamol punktów nie zdobędzie. Maciarus prowadzi, potem mamy Olevera. O, tutaj się podziało się, tu pobili.
Ojejku.
Kierowcy się tutaj pobili, a Kamol tam się zablokował jakimś cudem niestety.
Jakim cudem? Może dlatego, że, mu, że im źle życzyłem na początku.
Może.
Przepraszam cię, Kamol.
<laughs>
Słowa mają moc.
Cóż, Maciarus jedzie w dół dalej. Czy uratuje Kamola?
O, a Majora wysoko.
Uratował Kamola i <laughs> przez to stracił. Ale Olever coś robi. Olever, Olever wypadł z trasy?
Nie.
Nie, wraca.
Ja nigdy nie wypadam teraz. Znaczy czasami.
<laughs> I Major prowadzi. Kamol tak jedzie z przodu.
Maciarus dosłownie zrobił taki moment, że nie wszyscy bohaterowie noszą pelerynę, nie?
<laughs> I przez to spadł.
Upadł. Tylko się ktoś zablokował chyba, nie?
Ale
Poka.
Mazetix wypadł z trasy.
Mazetix, nie!
<laughs> Mazetix wypadł z trasy.
Czemu?
Czyli jednak jest możliwe wypadnięcie z trasy. I zrobił to Mazetix.
Czemu akurat mój teammate?
Ale patrz, Backroomsy teraz jadą w czołówce.
Nie no, Majora widzę.
Ale na drugim trzecim miejscu, patrz. Scorpio tutaj coś próbował zrobić, ale nie wyszło mu.
<laughs> Przynajmniej wypadł.
Wowo wysoko, Olever spadł na szóste. Dolarek go goni.
Nie!
<laughs> Kanapka spadł na szesnaste. I Mazetix tutaj biedny w wodzie się pluska.
<laughs>
No.
Major, Major ma przewagę jednak.
Olever z dolarkiem na tym samym pięterku.
Nie!
Kamol awansował już o jedno miejsce, też sukces.
Luki najniżej.
No, Kamol.
A w sumie tak, ale chodziło mi o drabinkę konkretnie.
Tak.
Major zasuwa, Adidus Scorpio go gonią. Potem mamy Mewę, Olewera z Maciarusem i Dolarka. <laughs> O, Kapysia.
Nie musimy...
Tutaj.
Dobrze, Kapysia zagryźć dolarkę.
<laughs> Dolarek ciśnie. Zobaczymy, jak im pójdzie na windzie. Taka prawda. Major z prowadzeniem dosyć sporym. Tutaj. I tutaj im pójdzie na tym. O, Dolarek niżej na windzie od Olewera. I Luki traci dziewięć sekund, Kamol wiele więcej. Major prowadzi. Tutaj trochę Scorpio stracił. Już. Adidus trochę też ma spokoju. Tutaj <laughs> Kamol tak przeszkadza wszystkim. Sam jedzie i przeszkadza wyścig. A Major już ma dużą przewagę. I Major tutaj zasuwa Scorpio, potem Mewa, a potem Oliver z Brzozem, Maciarus, Dolarek, Kapysia i Heje zamyka dziesiątkę.
Rew, dawaj, bijesz się.
Rev znowu robi comeback.
<laughs> Już zawsze w niego wierzę.
<laughs> O, o, Dolarek tutaj blisko.
Aha.
I Luki na końcu. A Major już jedzie dalej. Przed siebie Adidus, Scorpio, Oliver i Mewa, bo w sumie Kamol się nie liczy, a Dolarek tuż za nimi.
Zium, zium.
<laughs>
Tak, z Kabolem po prostu sobie jadę, chcę zobaczyć jego metody. Muszę się nauczyć od wrogów.
O, tutaj się tu biją o te miejsce. Brzoz z Dolarkiem. Dolarek stracił teraz.
No nie, wrócił. <laughs>
Ale mocno stracił. Patrz, jak potracił Dolarek. Spadł na trzynaste miejsce.
Nie musisz mnie pocieszać tym dolarem. <laughs> A, dobrze, sprawie.
Prawie, prawie. Tutaj, o, bili się.
Okej.
Dolarek trochę odrobił na tej windzie, mi się wydaje, miejsc. Major już rusza do przodu. Adidus, Scorpio, Oliver i tłum. I kolejny tłum. I kolejna trójka, Luki i Chlip.
Moi... Moim celem na mapie Maciarusa jest być chociaż czwartym.
<laughs> Jak na razie jesteś czwarty.
Dlatego podałem to miejsce jako przykład. <laughs>
<laughs> Zobaczymy, czy nie wypadniesz jak Mazetix. <laughs>
Moja drużyna nie uczy się na błędach. Znaczy uczy się na błędach. <laughs> Uczy się na błędach, to chciałem powiedzieć.
O, Brzos się już dogonił na windzie.
O, siema Brzoz.
Dolarek. Te...
Brzoz może, Brzoz może.
Wowo, Luki, Chlip. Barson awansował do punktów. A Major już z Adidusem jadą w dół trasy.
Scorpio, potem Brzoz wyprzedzał Levera, potem Mewa, Kapysia i Dolarek wrócił do dziesiątki. Dolarek teraz będzie znowu furia Dolarka się odpala.
Nie.
Czy wyprzedzi Barksa? Czy Barks będzie pomagać? Kapysia ma najlepsze okrążenie w ogóle. Dolarek <laughs> się toczy.
Alan się toczy.
Luki, Chlip i Wowo. No i Kamol gdzieś tam jedzie.
Mazetix wierzę w ciebie.
A już, już Dolarek jest tylko piętro nad, pod tobą na windzie.
<laughs> Nie.
<laughs> A Mazetix się pluska.
Ale zauważ, że idealnie nad dolarkiem jest kulka Kapysi. On, ona go spowolni.
No zobaczymy. Bo Major, Major, Major Adidus i Scorpio jadą swój własny wyścig, taka prawda teraz.
Oczywiście Majer pierwszy.
<laughs> Po raz, ale no, Major jeszcze nie, nie był na podium ani razu, więc wiesz, w tym sezonie.
<laughs> Zawsze wypada, co? <laughs>
Potem Brzos, Oliver z Kapysią, Ref tutaj się ciśnie do przodu. Dolarek troszeczkę spadł znowu.
No tym bardziej, że teraz się spowolni na wodzie. Jak go wyprzedzili? Nawet Luki go wyprzedził.
No. I spadli na sam koniec z Maciarusem.
Maciarus go po prostu wziął na dno ze sobą. To jest jego mapa, więc na każdą <laughs> Ma, ma, Macia, <laughs> Maciarus się już dwa razy poświęcił dzisiaj.
A tutaj Scorpio z Adidusem się biją o te drugie miejsce.
Brzos ma najszybsze.
Ale...
To dlatego straciłem czwarte.
Ale no, gonią ich, goni, goni ich Brzos. Potem Mewa, Ref, Kapysia, Barks, Barson, Hejae, Kanapka, Chlip, Alan, Luki, Wowo, Maciarus, Dolarek i Kamol.
Cieszy, cieszy mnie, że dolarek jest tak daleko ode mnie.
A patrz, jaką przewagę Major sobie już robi.
Aha, chcie, chcieli być na tym samym piętrze co ja i nie zdążyli.
No Mewa jest z tobą.
Idź stąd, Mewa. <laughs> Nie zauważyłem, że wszedł na to.
<laughs> Kurde, jak Major ucieka już im.
Maja po prostu chce w końcu mieć pierwsze, nie? To jest w sensie... Po prostu, wiesz, on, on testował, przypominał sobie skille, teraz rzeczywiście będzie odbierał zwycięstwo, nie?
Tak, teraz Major będzie wygrywać znowu cztery pod rząd. <laughs>
Chciał po prostu ludziom dać nadzieję, że mogą z nim wygrać. Teraz następne wyścigi już są ustawione. Major pierwszy.
Tak, on już jedzie na windzie. Ale pięterko tracą, nie? Jakby ten Brzos, Oliver, Mewa,
<laughs> Haha! Jestem na tym samym co Brzoz.
a Dolarek daleko w tyle. Przez ten jeden, przez wypchnięcie przez Maciarusa.
Jestem z ciebie dumny, Maciarus.
Ale Major trochę zwolnił tutaj. Jakiś błąd musiał popełnić.
Maciarus do dolarka pojechał białym vanem i go przyciągnął.
Macia- Major musiał popełnić jakiś błąd, bo tutaj go gonią. I Adidus go wyprzedził.
Umoczył się w rzece. <laughs>
Adidus wyprzedził Majora w tym oto sposobem.
Major, bierz go.
A za nim jest Scorpio.
Pokonasz Team Backrooms, dawaj Major. Dawaj! Nie!
Adidas to wykorzystał.
Okej. A, tym razem Mewa nie zdążył, ale Brzoza za to udało mu się.
No. Zobaczymy. No, Adidas już zasuwa w dół. Scorpio wyprzedził Majora, czyli Backroomsy znowu znowu na czele. <laughs> Zobaczymy, czy Adidas popełni jakiś błąd wkrótce.
Adidas popełnia wiele błędów.
No zobaczymy, zobaczymy. Ten, no, Barks coś tutaj chce, kombinuje. Majorowcy cisną do przodu.
Jednym z błędów Adidusa jest na pewno rzucenie wyzwania Majorowi.
<laughs> No tutaj no, go, próbują dogonić Adidusa.
Barson się zmieścił.
No.
<laughs>
Heja, <laughs> Kapysia, Kanapka, Luki, Kamol, Wowo, Dolarek i Mazetix w wodzie.
No, <laughs> dolarek. To jest satysfakcjonujące. Upadek dolarka.
No, ale
<laughs>
zobaczymy, tutaj idzie czołówka, bo to jest sobie najciekawsze miejsce, nie?
No.
Walka o pierwsze miejsce.
Mnie ciekawi walka o czwarte. <laughs>
Zobaczymy, czy wytrzymasz presję windy.
To jest Barsonem.
Tak jest.
Biegnę.
Adidas ma dosyć sporą przewagę, ale Major wyprzedził Scorpio.
O! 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 Okej, brzo...
Teraz Oliver jest na lepszej pozycji w windzie.
I brzoza wywaliliśmy pod siebie.
Mhm. No i dolarek na końcu. Adidas już ruszył, Major ruszył, Scorpio ruszyli, wszedł w dół. Czy Adidas popełni jakiś błąd? Zobaczymy. Ten Scorpio trochę traci już więcej. Oliver i Barson go gonią. Barson najszybsze okrążenie. Potem Mewa, Kapysia, Barks. I Chlip zamyka dziesiątkę, ale Ref jest tuż za nim. Major, czy Major dogoni Adidusa? No, nie dogoni tutaj. Ale Oliver zrzucił Barsona na piętro niżej, na windzie.
O, o.
Przez to.
Dobrze za Mewy, wybacz. <laughs> Wybacz, że musi być na tym samym levelu co Mewa, ale inaczej się nie dało. <laughs>
Zobaczymy, czy Major dogoni Adidusa, bo teraz zasuwa dosyć szybko.
No to już są ostatnie okrążenia, więc Major, musisz się postarać.
Musisz się, Major, postarać, by wyprzedzić Adidusa.
On po prostu, wiesz, pozwolił Adidasowi biegnąć truchtem, żeby się zmęczył. Zaraz by... <laughs>
No trochę jednak traci, nie? Major do Adidusa, ale jest blisko. Wszystko zależy od windy.
Zobaczymy jak teraz winda, no.
To jest ostatnie okrążenie. Oj.
Ajajaj.
Ale jest w dobrej pozycji. Potem Oliver dogonił Scorpio. Potem Barson z Brzozem. Mewa, Kapysia, Barks.
<laughs> Kapysia została zaatakowana przez Chlipa. <laughs> Jak to wyglądało?
I, rusz... I Adidas zaczął ostatnie okrążenie. Raczej to się nic nie zmieni już moim zdaniem.
Nie no, zmieni się. Dogonię Scorpio, zobaczysz. Zaufaj mi.
Wyprzedziłeś Scorpio.
Major, jesteś następny.
No jeśli Adidus, Adidus nie popełni błędu, no to on to raczej wygra.
Nie, chyba mi się uda.
Bo już jesteśmy w tym miejscu, gdzie Mazetix wypadł jakimś cudem.
Pizduś, plastuś! Pizduś, plastuś! Pizduś, plastuś!
I proszę Państwa, Adidus wygrywa wyścig. Potem na drugim miejscu Major, potem Olever, Scorpio, <laughs> Barson, Brzos, Mewa, Kapysia, Bark, Ma Ref, Ref w punktach, Lip, Alan, Heja, Kanapka, Wowo, Maciarus, Luki, Dolarek i Kamol i Mazetix.
Pizduś, plastuś! Jest. Scorpio. Barson z najszybszym. Maciarus.
I co? Myślę, że tym oto pięknym sposobem możemy zakończyć ten kolejny wyścig.
Mazetik zawiodłeś mnie.
<laughs>
<laughs>
Mam nadzieję, drodzy widzowie, że wam się ten wyścig spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Olever, tu się pożegnaj z nami.
Żegnajcie, żegnajcie. Widzimy się w następnych odcinkach. Subskrybujcie Barsona, pamiętajcie.
Tak jest. Do zobaczenia. Na razie.
Cześć.